Moje opowieści, które polecam do słuchania w Święto Niepodległości. Oprócz dlaczego 11 listopada obchodzimy Święto Niepodległości. Ola Piłsudska, historia kobiety, która była w cieniu Ojca Niepodległości, czyli Ziuka Piłsudskiego. Ten cień zasłania nam wiele innych kobiet, które walczyły o niepodległość, choćby nosząc pistolety w gorsetach. Chwała im za to. Kolejna opowieść, Łokietek, król, co Polskę posklejał. Ileż było takich momentów w naszej historii, że mogło tej Polski nie być, że mogło się to wszystko rozlecieć. A jednak byli tacy, którzy się nie poddawali, jak choćby nasz mały Władzio Łokietek, któremu co i raz ktoś klej z ręki wytrącał, ale on się nie poddał. Chwała mu za to. Opowieść o naszym jedynym tak naprawdę wygranym powstaniu, wielkopolskim. Tak niewiele brakowało, abyśmy wtedy, gdy na nowo Polskę sklejaliśmy, nie mieli Wielkopolski wklejonej. Tysiące Wielkopolan chwyciło za klej, tfu, za broń wszelaką i nie pozwoliły przykleić się do Niemiec. Chwała im za to. Jako Wielkopolanka z dziada pradziada i z babci prababci dziękuję wam za to. A jako warszawianka z mamy polecam moją najnowszą opowieść o Powstaniu Warszawskim, o szpitalu polowym w pewnej warszawskiej kamienicy, gdzie znów trzeba było walczyć o niepodległość. Zatem niech moc dobrych opowieści będzie z wami w nasze święto. Rozświetlmy ten szary listopadowy dzień na biało i czerwono, z dumą i radością, bez kłótni polsko-polskich.